Witam, nazywam się Wróż KA-mil. Dostaję z całej Polski maile z zapytaniami, z całej Polski, jak i również z zagranicznej Polonii, z zapytaniami: Wróż Kamilu, co będzie tu, tu? Dom Kultury Zacisze i dokładnie to. Ludzi interesuje to jedno maleńkie miejsce na terenie stolicy. Zanim cokolwiek, przykładam dłoń do screena. Słyszę głosy, widzę głosy, ludzie, mnóstwo, ludzie dają głos, ludzie ludzie oddają głos, ludzie oddają głos. Nie widzę, słyszę śmiech, wysokie tony, never mind, wysokie tony śmiechu ludzi niskich, ludzi dzieci. Ludzie, dzieci się śmieją, ten śmiech, ale to już dalej sięgam, to już dalej w latach sięgam. Ten śmiech jest jak trampolina, on przenosi ludzi niskich, dzieci niskie i wysokie, przenosi je w dorosłość. Ten śmiech wynika z ba, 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 baw, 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 pla, dzięki placowi zabaw. Party, wyświetla mi się party, angielskie słowo, to znaczy dosłownie ogród, party garden. Nie, nie ogród. Nie, nie party garden, w budżecie partycypacyjnym. Oddają ludzie głosy człowieku, oddaj głos człowieku warszawski, człowieku zaciszański, oddaj głos na projekt numer 3 przy Domu Kultury Zacisze, możesz to robić też mailowo.